Widzimy, że trwa rozgrywka, więc musimy zaczekać. Dobra, ok. Wybierzemy sobie druida. Nie, łowc, łowcę demonów tym razem, tak. Zobaczymy, jak sobie radzi dzisiaj. Jest godny przeciwnik. Czarnoksiężnik.
Zabawmy się!
Powinno pójść w miarę, w miarę dobrze. Odrzucamy tą za sześć, tak? I odrzucamy tą za pięć. Nie mamy na początek tyle many. Ok. Mamy tutaj, przeciwnik ma do wykonania zadanie, tak? Zag- <clears throat> zagrać dwadzieścia kart. Ok, więc tutaj już na początek przyzwiemy dwa demony. Dobrał kartę. Jedno z zadań wykonał. Drugie z zadań wykonał. Więc teraz co nam pozostaje? Zagrać. Dodajemy do bohaterowi plus jeden, dobierzemy kartę, tak? I atak. Dobrał trzy karty na dwadzieścia. Dobrał cztery karty na dwadzieścia zadań. Ok, dobierzemy sobie też kartę. Jak on dobiera, to i my dobierzemy sobie. I teraz mamy dwa many. Możemy dodać do zdrowia może jednemu z nich i zaatakujemy bohatera, tak?
Już do ciebie idę.
Walimy na bohatera.
Już ma sześć na dwadzieścia. Ok, więc tutaj wystawił tego, trzeba go zniszczyć, że tak powiem, tak? Bo tutaj nie, nie możemy e, czekać. Więc dajemy szarżę.
Możesz kryć się za swymi usami, ale i tak cię znajdę.
Zadajemy trzy, jeden, jeden, jeden i wystarczyło nam, tak?
Wszystko będzie dobrze.
Żeby go zniszczyć, bo potem by było ciężko. Ok. Zlikwidowałby wszystkich, gdybyśmy tego nie zrobili. I tak nam polikwidował. Więc teraz co? Dobierzemy kartę, tak? Mamy tu kradzież życia. I teraz tak. Proponowałbym najpierw
Zaczynam się niecierpliwić.
najpierw dać... Kradzież życia nie ma sensu, tak? Mamy trzydzieści. Tutaj nic się nam nie zmieni. Pomyślmy sobie. Wystawimy tego sobie, tak? Wystawimy tego. Zamrozimy. Nie. Dodamy broń. Ten zyska plus jeden do ataku. Dodajmy do broni. Ale na razie starczy. Ok. Mogliśmy to jeszcze dać plus dwa ataku, ale nie ma sensu. Też bym tak zrobił. Więc teraz mamy, przyzwiemy satyra, tak? Plus jeden. Teraz damy do ataku. Jak zaatakujemy, to przyzwiemy właśnie satyra. Nie skupiamy już się na tym cztery siedem, bo nie ma sensu. Niech on się martwi. Zapewne zaatakuje tego cztery dwa, tak?
Tam jeszcze ma jakieś kombinacje, przyzywa demonów. Oczywiście tego się spodziewałem. Tego się spodziewałem. Dobrze, mamy siedem many. Więc teraz co? Proponuję zagrać, zagrać w ten sposób, że zagrać satyra, zagrać w ten sposób, dodać tutaj trzy i zlikwidować tego, tak? W zamian przyzwał nam demona. Teraz tego jeden i tego jeden i czekamy. Ale już zauważmy, ma, ma dobrał jedenaście kart na dwadzieścia, tak? Już dwanaście. I polikwidował mi wszystkich. No ale zauważmy, że ma trzynaście zdrowia, tak? Więc co? Dodajemy teraz, mamy osiem, tak? Ok, do, dodajemy w ten sposób. Trafił nam się satyr. Ok, zamrozimy tutaj gościa.
Czy w cieniu panuje chłód?
Dodajemy tego, plus jeden jeszcze, więc zadajemy w sumie pięć, tak? Zostało mu osiem, ten zyskał plus jeden. Mamy tu jeszcze taką opcję, że moc specjalna zadaje pięć obrażeń, więc e, nie jest tak źle. No ale kradzież życia, ok. I prowokacje, no tak. Kiepsko to wyszło, no dobrze, no ale musimy tutaj pokombinować coś, tak? Zagramy tą kartę. Mm, najpierw dajmy, dajmy tą i na bohatera, tak? pięć. Teraz tutaj nam zostało jeden, więc nie możemy, bo i tak nie zniszczymy. Ok. Czekamy, czekamy. W razie czego jeszcze pięć obrażeń jesteśmy w stanie zadać, gdyby coś.
To mamy kradzież życia jeszcze. No to nie, nie jest źle. Nie jest źle.
Wprowadzam życie.
A, ustawił zdrowie na piętnaście, więc teraz już jest kiepsko. Kiepsko, że tak powiem. Spróbujemy tutaj zadać mocą specjalną pięć. Tego oczywiście za jeden i za jeden. I mocą specjalną, tak? Musimy kończyć. szesnaście na dwadzieścia. No i teraz dobierze do dwudziestu. Więc teraz staje się niebezpieczny, niebezpieczny. Ma nagrodę, więc przegrana jest pewnie po mojej stronie. Jeszcze nakombinuję. Zabraknie nam, zabraknie. Tu zada osiem zapewne na bohatera, więc zostanie nam dziesięć. Tu jedyna opcja to trzy karty dobrać.
Nieszczęsny czarnoksiężnik.
Mamy tak, dobrze, no cztery obrażeń, ale co? Ale co? Kradzież życia. Musimy w ten sposób się ratować.
No tak. No przeciwnik odszedł, więc tutaj zrezygnował z dalszych działań.